W tym filmie zagrałem będąc gigantem na Bedwars, co daje mi mega duże utrudnienie. Na początek spójrzcie sobie na tą moją wielką łapę, a teraz na mojego skina, który jest zdecydowanie wyższy i szerszy i w sumie też grubszy niż taki zwykły skin w normalnych skalach minecraftowych. I przy tym, że jestem taki wielki, mam też lekkiego reacha, bo nie klikam w niego, lecz tutaj i od razu odpala mi się sklep. Także to też jest plus. I od razu zadymiarz chłop do mnie idzie, ale chyba zginął, nice. Pierwsza próba bridge'owania się. Bum. No nie, co chłop zrobił? Dobra, więc kolejna arena właśnie wystartowała. I już teraz będę bardziej uważał. Tamten typ mi nie dał spróbować się pobridge'ować, więc teraz próbujemy, dobra. Bum, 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 bum. Okej, nie jest tak źle. Bum, bum, bum. Ej, dobra, da się jakoś. Ale muszę być strasznie tak schylony, jakby zgarbiony. No i właśnie, jeżeli nie jestem to właśnie tak jak teraz, to no ginę <laughs> po prostu. Więc pierwsze zadanie zaliczone, czyli no da się w miarę łatwo bridge'ować. A teraz trzeba zrobić TNT jumpa. Ej, udało mi się bez problemu. Git, fajnie. Patrzcie w ogóle, jak tutaj <laughs> wyglądam. I przyda mi się też tej żelazna zbrojka, parę fireballi, trochę więcej wełniutki. Także teraz trzecie wyzwanie, jeżeli chodzi o tutaj fireball jumpy. Boom. Działa cudownie. Minus jest taki, że wszystko wydaje się mniejsze i wydaje się, jakby wszystko było dalej. Ale dobra, kupię ostrość. Dobra. Dobra, teraz tutaj takiego diagonala. Boom, jeden fireball, drugi fireball. Kurde, no nie. Szpana, szpana, szpana. To chcę dwa TNT-ki. Teraz uciekniemy sobie oczywiście, a jak inaczej. Zjemy jeszcze refilka tutaj i rozwalimy go. I go rozwalimy. Dobra. Łatwo mi się strefę zrobiło. Jeszcze mi bedę rozwalili. Dobra, on też już nie ma beda teraz. Trzeba jego też teraz rozwalić szybko. Dobra, nie ma. Żółty, żółty, dwójka go. Ile tutaj was jest? No nie. Sięgam aż potąd. <laughs> Bridge'owanie dla mnie to w sumie już nie jest takie trudne wyzwanie. Dobra, no prawie przeżyłem! Proszę pana, my tutaj takich nie lubimy, jeszcze z autoklikerem. Nie lubimy takich państw tutaj na naszym serwerze, nie. No nie, no nie, nie lubimy. Dobra, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Można powiedzieć, że sam siebie wkładam w moje pułapki. Dobra, teraz kolejne wyzwanie, czyli God Bridge. No, czyli się da. No, da się, da się, na pewno, na pewno. I ja też umiem, ale no, da się, da się. Miu. Pięknie wszystko śmiga.
Teraz już im się nie dam normalnie. Teraz to już im się normalnie nie dam. Nie dam im się, nie dam im się wietrzeniem, jakichś dzikich densach. Dobra, nie ma ich już. Dobra, bierzemy sobie tutaj diamentową zbrojkę. I idzie do mnie dwójka byczków. Tego już nie chcemy. Proszę pana, proszę pana, nie chcemy pana. Dobra, nie jest tak źle. Tutaj mamy jeszcze wietrzenie. No jednak jest źle. Dobra, został mi tylko biały, którego zaraz załatwimy. Z moimi umiejętnościami normalnie, kurde, fireball jumpów. No nie przeżyje, no nie przeżyje ten typek. Dobra, mamy tutaj spotkanie. Do widzenia jakiś tutaj... No robisz, wygrałem, tak, 100% legit no scam. Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. 1, 2, 3. No co jest? No on ma jakieś cheaty, makro cheaty normalnie, jakieś wietrzenie, kurde. Nie gadajcie mi, że Bloody 70, bo już w to nie wierzę. O, zginął, zginął, nice, nice. Mówiłem, że autoclicker, bo chłopy z Bloody 70 umiał przynajmniej budować mosty, a nie tak jak on, spadać przy, kurde, linii prostej. No nie, no ty bociku! 1 HP! Autoclicker! Dobra, kupujemy tutaj pięknie wysokiego skoku, miksturkę, parę jakichś rzeczy tutaj. I go nie będzie. 3 minuty, nice. O, i wygrałem. Aj, takich właśnie szanujemy, kurde, co spadają przy linii prostej.